Dzisiaj jest pogoda.
Jest chujowa.
Proszę nie przeklinać na moim kanale. Dzień dobry. Chciałem właśnie taką nietypową pogodę powiedzieć, ponieważ
Tak gorąco.
Właśnie w Grodnie była taka wichura, że tak uderzyło w głowę, że po prostu lawina śnieżna poszła tak, że tam nic nie ma. Ludzie uciekli, nie wiem, do pustyni w puszczy.
Naprawdę jest bardzo gorąco. Z 30 stopni.
Ja chciałem... O! A tutaj po prostu jest 30 stopni ciepła.
Halo.
To całe te i tak w głowę wali. Śnieg.
Co jeszcze mogę powiedzieć?
A w Warszawie to po prostu chodzą teraz tam, chodzą, tam nie wiedzą, jak chodzą.
Ja normalnie chodzę.
A w Olsztynie już te świnie uciekły. A! Uciekły i stukają.
O kurde, jak gorąco. Kurde, spocony cały organizm był.
A w Radomiu jest taka pogoda, że po prostu tam nie pamiętają, kiedy zima była.
Taka pogoda. Straszna.
W głowie się kręci się wszystko.
Cała ta Kraków to jest wspaniałe miasto i ogółem jest tyle słońca, właśnie widać.
To nie Kraków, ale Katowice.
Katowice.
Później będzie gorąco jeszcze. Tak nie można żyć. Naprawdę gorąco jest. Ja pójdę się mleka sobie napiję. W lodówce jest. Będzie świeże. Trzeba myć się, a nie chodzić jak knur.
O kurde, jak gorąco.
Ciężka sytuacja.
W taką pogodę w lato dużo trzeba pić, bo trzeba pić. A, bardzo dobre. Zdrowy takie jak nie wiem co. Dąb to dobre drzewo. To jest zabytkowe drzewo. O, z tego. A pisze który rok? O. Urósł. O. 1888, 1960. To tyle lat ma? Twój! Obrażasz! Sam obrażasz Boga.
Halo.
O, tak. Słoneczko. Dobra, dziękuję.